Zima powoli dobiega końca. Zdecydowanie czuć już wiosnę w powietrzu, dlatego zaczynamy powoli wkraczać w kolejny etap naszych prac ogrodowych. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam piętnaście zadań na luty, które możecie wykonać, żeby zrobić ten pierwszy poważny krok w kierunku oficjalnego rozpoczęcia sezonu. A więc kochani, jeśli nie macie pomysłu albo nie wiecie dokładnie, co możecie zrobić, żeby poprawić wygląd waszego ogrodu, albo jakie zrobić wysiewy w lutym, to ten filmik jest dla Was. Zapraszam. Zanim jeszcze zacznę jakąkolwiek listę, to chciałam zwrócić Waszą uwagę tutaj po mojej lewej na ciemierniki, które są w tym momencie na szczycie swojego kwitnienia. To jest Ellen Double Purple, cudowny ciemiernik, którego przesadziłam dwa lata temu, bo nie podobało mi się miejsce, w którym go pierwotnie posadziłam. Odbił i w tym momencie kwitnie jak szalony. Jest to odmiana, którą zdecydowanie Wam polecam. Tutaj mam czarnego, już nie pamiętam, jak on się nazywał. O, jeśli znajdę nazwę, to wrzucę na ekran, a obok mam Early Red Ice and Roses. A więc kochani, ciemierniki wyglądają przecudownie. Pierwsze zadanie i chyba takie najważniejsze o tej porze roku i takie chyba też moje ulubione, to zaczęcie cięcia bylin, krzewów oraz usuwanie roślin uszkodzonych po zimie. Mam tutaj obok jeżówkę różową, widzę nawet, wiecie co, przesuszoną główkę z nasionami. Zatrzymamy sobie, tu mam kiszonkę. I um, byliny, które zamierają na zimę, no bylin, byliny generalnie zabierają, <laughs> zamierają na zimę, tniemy zawsze nisko. Ja już tutaj widzę, że ona zaczyna odbijać po zimie, dlatego <clears throat> muszę uważać, żeby właśnie nie uciąć jej nowych pędów, bo nie chcemy jej a, opóźnić w kwitnieniu, ona wypuści nowe, no ale chcielibyśmy mieć kwiaty szybciej niż później, nie? Jeżówka przycięta, ja w ogóle znajduję tutaj sporo jej małych siewek, ale tak zostawię, lubię jeżówki. Tutaj mamy czosnek Millennium i u niego też już widać pierwsze zielone tegoroczne pędy. I pierwsze byliny w tym sezonie u mnie w ogrodzie przycięte. Ja też w lutym tnę róże i hortensje, ale filmiki na ten temat już macie na moim kanale i tam Wam wszystko w szczegółach wyjaśniam. Um, Wy, jeśli mieszkacie w Polsce w chłodniejszej strefie, to jeśli w najbliższych następnych dwóch, trzech tygodniach nie macie większych spadków temperatur, też już możecie właśnie przycinać róże i hortensje. Zacznę też powoli właśnie usuwać wszelkie rośliny, które nie dały sobie rady z tymi niskimi spadkami temperatur w lutym i będą to zatrwiany, które tak miałam nadzieję, że przeżyją zimę, ale niestety też usunę wszelkie skabiozy z tamtego roku i widzę, że niektóre lewkonie też już nie wyglądają super, a więc na razie je przytnę i zobaczymy, co z tego będzie. W najbliższym czasie postaram się zrobić szczegółowy filmik na temat właśnie cięcia bylin i krzewów, a więc wyczekujcie takiego wideo na moim kanale. Drugie zadanie na luty to oficjalnie możemy już zacząć walkę ze ślimakami. Temperatury się podnoszą i widzę ich aktywność, szczególnie na małych siewkach. To są siewki skabiozy z tamtego roku i możecie zobaczyć, że te małe pod, podłe robaczki zaczynają przygryzać moje młode siewki. Ja od wielu, wielu lat stosuję granulki z fosforanem żelaza, ponieważ są one bezpieczne dla zwierząt domowych oraz ptaków. Jedyny minus tego, musimy je, musimy aplikację tych granulek powtarzać po każdym opadzie deszczu. Ale bezpieczeństwo moich kotów jest dla mnie bardzo ważne. Bardzo komfortowo czuję się z tymi granulkami i nie popuszczę im. W tamtym roku ślimaki sobie zrobiły ucztę w moim ogrodzie, a w tym roku będzie wojna. Numer trzy to już oficjalnie. Intensywnie i z przytupem zaczynamy sezon wysiewów. Luty jest miesiącem, gdzie na rozsadę wysiewamy kwiaty jednoroczne odporne na przymrozki oraz warzywa odporne na niższe temperatury. Dodatkowo też możemy wysiewać te kwiaty ciepłolubne, które chcemy, żeby zakwitły nam na początku sezonu, czyli na przykład pelargonie, petunie, kalibrachoa, dalie czy koleusy. Jakiś czas temu opublikowałam taki szczegółowy filmik z terminami wysiewów i tam też uwzględniam strefy, w jakich mieszkacie, ponieważ, moi drodzy, jeśli w Polsce dopiero przygotowujecie się do rozsady właśnie na przykład warzyw odpornych na niższe temperatury, to już w cieplejszych strefach, takich jak osiem i wyżej, czyli to będą rejony północno-zachodnie Niemcy, Belgia, Holandia czy Anglia, te osoby mieszkające w takich rejonach mogą już bezpośrednio w ogrodzie wysiewać takie warzywa jak roszponka, rukola, szpinak, rzodkiew czy rzodkiewka. Ja na temat też wysiewu kwiatów do tej pory stworzyłam sporą ilość filmików, a więc jeśli jesteście zainteresowani sprawdzeniem właśnie terminów wysiewów, czy tym, jak wysiewać kwiaty, to linki do tych filmików wrzucę Wam w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo. Numer cztery to rozmnażanie przebiśniegów. Luty jest miesiącem kwitnienia tych przepięknych małych kwiatów cebulowych. Zobaczcie, ślicznie to wygląda.
I um, ro-, rozmnażanie, uprawa przebiśniegów z cebulek jest trudna. Ja tutaj posadziłam sporą ilość właśnie tych małych kwiatków. Dwa lata później i kwitnienie jest takie sobie, dlatego zalecane jest rozmnażanie przebiśniegów z kępek, czyli już z gotowych roślin, które mamy pewność, że kwitną. Oczywiście ta roślinka jest jeszcze za mała, dam jej parę lat, ale chcę Wam mniej więcej powiedzieć, na czym to polega. Czekamy do końca kwitnienia przebiśniegów, no bo jednak te małe kwiatki ślicznie wyglądają, dajmy im trochę pożyć. I w momencie skończenia kwitnienia wykopujemy naszą kępę. Właśnie dobrze jest to robić na już takiej dojrzałej, wieloletniej kępie. Dzielimy ją na tyle części, ile uważamy, to zależy od wielkości kępy, i rozdzielamy po nowych miejscach na naszych rabatach. Nic nie ucina, nie ucinamy, taką kępkę sadzimy razem z liśćmi. Liście sobie samoistnie obumrą, ponieważ pamiętajmy, te liście pozwalają tym cebulkom magazynować energię na następny sezon, a im więcej energii, tym lepiej będą kwitły. Numer pięć to pamiętajcie o nielicznych, ale nadal kwitnących kwiatach w naszym ogrodzie o tej porze roku. Mam tutaj fiołki i bratki i jeśli chcemy utrzymać ich kwitnienie i chcemy, żeby kwitły właśnie obficie do przyjścia wysokich temperatur, dobrze jest je ogławiać. Nie zapomnijmy o tych małych, pięknych kwiatkach, ponieważ przez ogławianie dodajemy im energii do tego, żeby wytwarzały świeże, nowe kwiatostany. Ja wiem, że o tej porze roku mało kto myśli o, o właśnie roślinach kwitnących, ale mamy takie i przy okazji w ogóle luty to jest świetny moment, żeby też zbierać ciemierniki do bukietów. Numer sześć to pędzenie batatów oraz wczesnych odmian ziemniaków na sadzonki. To pozwoli nam uzyskać wcześniejsze plony, plus tak przygotowane rośliny będą bardziej odporne na zarazę ziemniaczaną. Do procesu pędzenia ziemniaków podchodzimy w terminie od czterech do sześciu tygodni przed datą posadzenia ich na zewnątrz. A jak taki proces przeprowadzić? Możemy kupić gotowe ziemniaki do pędzenia, które dostaniemy w każdym sklepie ogrodniczym, lub użyć tych, które mamy w piwnicy. Jedynym warunkiem jest to, żeby były to ziemniaki bio, czyli niczym nie pryskane, bo takie ziemniaki kupywane w supermarkecie mogą być specjalnie traktowane chemią po to właśnie, żeby nie puścić pędów. Bataty zaczynamy pędzić w terminie od ośmiu do dziesięciu tygodni przed ostatnią datą przymrozków. Pamiętajmy, że jest to roślina ciepłolubna, a więc uwielbia wyższe temperatury. A dlaczego tak wcześnie je podpędzamy? Ponieważ słodkie ziemniaki pędzimy po to, aby pobrać z nich pędy. Kiedy już wytworzą silne, zdrowe pędy o wysokości między pięć a dziesięć centymetrów, Wtedy je odcinamy od ziemniaka i ukorzeniamy. I dopiero tak przygotowana sadzonka nadaje się do posadzenia w ogrodzie. Do pędzenia batatów dobrze jest wybrać płytki pojemnik, ponieważ tutaj jak największa ilość promieni słonecznych będzie odgrywała bardzo ważną rolę. Sadzimy je płytko w wilgotnej ziemi oczkami do góry. Ustawiamy w jasnym miejscu, jak najjaśniejszym jak się da, ponieważ właśnie ten dostęp do dużej ilości promieni słonecznych sprawi, że nasze pędy będą grube i zdrowe. Ustawiamy je w ciepłym miejscu, a to oznacza, że w temperaturze powyżej osiemnastu do dwudziestu stopni i czekamy na wypuszczenie pędów. Ważna uwaga, pamiętajmy, aby podłoże, w którym posadziliśmy naszego batata, było cały czas wilgotne, wręcz mokre. Zwykłe ziemniaki, tak jak już wspomniałam, pędzimy w terminie od czterech do sześciu tygodni przed wyznaczoną datą posadzenia ich w ogrodzie. My je tutaj pędzimy typowo na sadzonki ziemniaka, a nie na sadzonki z pędów, dlatego robimy to w krótszym czasie. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to umieszczamy ziemniaki na tacy, tak aby dać im przestrzeń między poszczególnymi ziemniakami. Przykrywamy wilgotną ścierką. Ścierka powinna być wilgotna, nie mokra i pilnujemy, żeby ta wilgoć utrzymywała się przez cały proces pędzenia. Ustawiamy je w temperaturze około osiemnastu stopni, niekoniecznie w jasnym miejscu. Zwykły ziemniak nie potrzebuje światła do, do tego, aby być podpędzony. Drugi sposób to pędzenie ziemniaków w wytłaczance po jajkach. Układamy małe ziemniaczki w przegródkach po jajkach. Możemy je też właśnie dodatkowo przykryć wilgotną ściereczką i tak samo jak ziemniaki na tacce ustawiamy w ciepłym miejscu. Numer siedem to cięcie drzewek owocowych. Luty jest świetnym do tego momentem, aby przyciąć grusze, śliwy oraz jabłonie. Ja się właśnie powoli też przybieram do cięcia mojej śliwowiśni, ale to jest drzewko, które traktuję bardziej jako ozdobne niż owocowe. Pamiętajcie, że po takim cięciu fajnie te nasze gałązki zabrać ze sobą do domu, wstawić do wazonu z wodą i podpędzić te właśnie pierwsze takie kwiatki delikatne, czy to jabłonki, czy właśnie śliwy, wprowadzą do naszego mieszkania taki powiew wio- wiosny, taki wiecie, powiew świeżości. Luty jest też dobrym momentem do cięcia porzeczek oraz agrestu, a pod koniec miesiąca możemy już powoli też zacząć ciąć winorośl i maliny powtarzające kwitnienie. Numer osiem to przygotowanie zdrewniałych sadzonek roślin.
Luty jest momentem, gdzie właśnie możemy sobie pobrać zdrewniałe sadzonki roślin kwitnących, takich jak forsycja, dereń, ligustr, jaśminowiec, hortensja czy też róża. E, moje sadzonki hortensji bukietowej e, z tego roku, ja już przycięłam jedną właśnie, możecie zobaczyć z moich hortensji, właśnie się ukorzeniają, ale efekty tego pokażę Wam w następnym miesiącu. Powiem Wam tylko, że ja ich nie ukorzeniam w ziemi, bo w moim przypadku to się nigdy nie udało. W tamtym roku wypróbowałam ukorzenianie na wodę i to jest to, a więc w następnym miesiącu pokażę Wam właśnie inspekcję moich sadzonek hortensji bukietowych. Numer dziewięć to pędzenie karp, bulw i kłączy. Jeśli mieszkacie w cieplejszej strefie Europy, czyli osiem i wyżej, albo w cieplejszym rejonie Polski, albo macie do tego odpowiednie warunki, to luty jest właśnie momentem, gdzie możecie zacząć proces pędzenia dalii, begonii, kal, kan czy kaladium oraz jaskrów i anemonów. Moi drodzy, na temat pędzenia tych wszystkich roślin macie już filmiki na moim kanale i oczywiście wiecie, że linki do nich w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo. I tam wyjaśniam, jak prawidłowo przeprowadzić ten proces, ponieważ pamiętajmy, pośpiech w tym momencie, jeśli nie mamy odpowiednich warunków, może nam tylko zaszkodzić. Jeśli ustawimy do pędzenia te rośliny w zbyt ciepłych temperaturach, to zbyt szybko pobudzimy je do wzrostu, a to może oznaczać, że wyciągną im się pędy, a to osłabi kondycję naszej rośliny i będzie miał wpływ na kwitnienie. A więc pamiętajcie, nie warto się jeszcze śpieszyć, ponieważ w Polsce marzec jest takim miesiącem, gdzie już macie pełne zielone światło właśnie do pędzenia, podpędzenia tych roślin, ale jeśli już mieszkacie w cieplejszej strefie albo macie do tego odpowiednie warunki, to możecie powoli zaczynać. Numer dziesięć to nie zadanie, ale bardziej taka pozytywna ogrodowa informacja, czyli nasze kwiaty cebulowe się budzą. O tej porze możemy już dostrzec wystające liście właśnie kwiatów cebulowych, takich jak narcyzę czy tulipany. Nic im się nie powinno stać, ponieważ te kwiaty świetnie znoszą niskie temperatury, ale jeśli obawiacie się, że a, mogą zostać uszkodzone jeszcze przy większych spadkach temperatur, to możecie je dodatkowo przykryć jakąś warstwą ściółki, słomy albo na przykład gałązek, które Wam zostały po wiankach świątecznych. Zadanie numer jedenaście to sadzenie czosnku wiosennego. Jest to już praktycznie ostatni dzwonek do sadzenia czosnku wiosną.
E, odpowiednie do tego odmiany to w Polsce Jankiel i Jarus, w Anglii to Picardy White, w Holandii Albigesian White, Early Purple White, Iberian White, Solent White, Christo, a w Niemczech Arno, Kledor, Germidur, Polish Softneck, Thermidrome i Vivalto. Numer dwanaście to zaprośmy wiosnę do domu. O tej porze roku, przy końcówce zimy, nie ma nic bardziej pożądanego przez nasze ogrodowe dusze niż kolor i zapach. A więc warto wybrać się do sklepu ogrodniczego czy nawet do supermarketu, aby kupić parę doniczek z kwiatami cebulowymi, posadzić je w ładnych aranżacjach, kompozycjach, ustawić na parapecie gdzieś blisko okna albo w jasnym miejscu naszego domu i upajać się tym cudownym wyglądem. Ja tutaj mam narcyzy Bridal Crown, czyli te o pięknych, cudownych, pełnych maślano-brzoskwiniowych kwiatach. Pachną niesamowicie. Mam tutaj na, e, narcyzy, przepraszam, hiacynty w kolorze różu, fioletu, bieli. Mam tu zwykłe narcyzy białe oraz żółte tete-a-tete. W tym momencie właśnie przybieram się do stworzenia ich kompozycji, jakiejś kompozycji, aranżacji kwiatowych właśnie z nimi w roli głównej i już niedługo oczekujcie takiego filmiku na moim kanale. trzynaście to pędzenie rabarbaru. Luty jest idealnym momentem w Polsce do tego, żeby zacząć ten proces. Ja go Wam tak na szybko pokazałam w poprzednim filmiku i mój rabarbar zaczyna się już budzić, a więc jest przygotowany do tego, aby go podpędzić. czternaście to cięcie liściastych roślin zimozielonych. Luty to już ostatni dzwonek na przycięcie właśnie naszych żywopłotów, czy też pojedynczych roślin liściastych, które nie zamierają na zimę. Nadchodzi okres lęgowy ptaków, które bardzo często pośród tych roślin y, tworzą swoje gniazda, a więc żeby dać im spokój, dobrze jest takie cięcie przeprowadzić właśnie przed okresem lęgowym. Nie chcemy ich stresować. Ja muszę jak najszybciej właśnie podejść do cięcia mojej laurowiśni, ponieważ jest to już roślina wieloletnia i bardzo mocno się rozrasta. Jeśli bym jej co roku nie przycinała dwa razy, to by opanowała połowę mojego ogrodu. Następny w kolejce jest głogownik Fraziera. Przepiękna roślina o zielono-czerwonych płatkach. I kochani, to jest już taki właśnie naprawdę ostatni dzwonek na to, żeby takie rośliny przyciąć. I numer piętnaście to pamiętajmy o pielęgnacji amarylisów. Te przepiękne kwiaty cebulowe nadal powinny kwitnąć w naszych domach. Tak jest przynajmniej u mnie.
A więc warto od czasu do czasu poświęcić im trochę uwagi, żeby je wzmocnić i pomóc im zakwitnąć za rok. Co możemy w tym momencie zrobić? Dobrze jest usunąć im przekwitnięte kwiatostany, żeby nie wytwarzały nasion, bo właśnie tworzenie nasion kosztuje te cebulki dużo energii. Plus kiedy kwitną, warto jest je nawozić nawozem w płynie do roślin kwitnących. Jak dokładnie przeprowadzić właśnie pielęgnację amarylisów zimą, czy też co zrobić, żeby zapewnić im jak największe szanse na to, żeby zakwitły w następnym sezonie, to takie filmiki oczywiście macie już u mnie na kanale i linki do nich wrzucę w prawym górnym rogu albo w opisie tego wideo. Trochę się dzisiaj rozruszaliśmy, krew zaczyna nam krążyć szybciej w żyłach, zaczynamy żwawiej podchodzić do tych porządkowych czynności ogrodowych, ale wydaje mi się, że luty jeszcze jest taki trochę na chillaucie, ponieważ sporą przeszkodą była pogoda, przynajmniej u mnie. Do tej pory mocno padało. Dzisiaj jest chyba taki pierwszy fajny dzień, gdzie można wyjść do ogrodu i właśnie trochę zacząć ogarniać po zimie. I tak, do końca jeszcze tego miesiąca chciałabym na pewno przygotować moją rabatę kwiatów ciętych, bo z początkiem marca chcę wystartować już z sadzeniem rozsady w bloczkach. I właśnie generalnie marzec to jest taki miesiąc, gdzie skupiamy się właśnie na tych głównych czynnościach porządkowych, czyli um, czyszczenie rabat, nawożenie bylin, ściółkowanie, wycinanie trawnika, przekopywanie grządek i tak dalej, i tak dalej. A więc lista w ogóle na marzec to będzie bardzo długa. I kochani, mam nadzieję, że Wam pogoda też dopisuje i już ma- możecie właśnie czerpać z tej cudownej, pozytywnej, ogrodowej energii, bo nie ma nic lepszego niż po szarej, burej <laughs> zimie wkroczyć do ogrodu i zobaczyć pierwsze znaki życia, takie jak kwitnące ciemierniki. Moje ciemierniki wyglądają w tym momencie cudownie. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo dzisiaj za odwiedzenie mojego kanału. Jak wiecie, zawsze przesyłam Wam masę pozytywnej energii. To będzie ciekawy sezon. Jest dużo planów. Mam nadzieję, że wszystkie dopnę do końca i wszystko uda się zrealizować, a więc przygotujcie się w tym roku na ciekawą podróż kwiatowo-ogrodową. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. No i oczywiście widzimy się w następnym. Pa!